Odcinek, więc... W ogóle to dzisiaj to polega na tym, że mój pierwszy odcinek, który mnie przychodzi jakiś parkour, może będę przychodziła, ale ja je przychodzę bardzo słabo, bo jeszcze bardziej się tak nie podszkoliłam, na przykład Mikalo, Mastix, jakby co, jakby co, to mam taką kasę, bo sobie kupiłam lawę i tak w ogóle, mam też słabego skina, więc możecie mi te skiny w ogóle nazywać, jeśli ktoś nie wiedział, to Mikalo jest X, Kula X, bo tak się w ogóle, ogólnie nazywam na YouTubie, nie mam zdjęcia, bo wiecie, bo zbytnio nie chcę zdradzać mojej twarzy, więc będę tutaj pisała mm, do ludzi, że nagrywam na Nexusie, jak nikt się nie załapie, to będę pisała do tego. To będę pisała na parkurach, więc zaczynamy pisać. Mm. Nagrywam, więc jestem bardzo ciekawa, czy ktoś na przykład się załapie, czy ktoś na przykład powie jaki kanał, bo zazwyczaj jest tak, że, ktoś, że ludzie mówią jaki kanał albo coś. Więc... Um, więc jestem bardzo ciekawa, czy ludzie się załapią na... Aha. I ta jakaś dziewczyna napisała, aha. Pokl... Skinam. Dobra, to idziemy, słuchajcie, tutaj na parkour, bo tutaj nikt się nie załapał. Więc idziemy może tutaj na jakiś... Nie wiem, mi się zdaje w sumie, że na czat pójdziemy, no bo... Bo na czacie się tylko pisze i tak różnie, więc weźmiemy tutaj ile tutaj osób. No okej, więc może być. Więc możemy tutaj wejść. Yy, dobra, odcinki będę się starała nagrywać tak. No nie za długo, żeby was to nie przypomniało. Nagrywam, nagry, nagry. Dobra, napisałam, nagrywam. Jestem właśnie bardzo, słuchajcie, tutaj ciekawa, bo, bo niektórzy ludzie piszą ta, na pewno, a niektórzy piszą ta, ja, połowa, połowa świata, ta, połowa świata. Serio, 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 leje z ciebie. Serio, słuchajcie, bo... Aha, a, dobra. Tutaj nikt się nie załapał. Słuchajcie, muszę tylko zrobić. Szukam niebieski. Eee, dobra, ja z tego wychodzę, bo niestety tutaj nikt się nie łapie, więc... Więc jakbyście słyszeli jakąś tę muzykę, to moja mama sprząta i... A.
To jest w sumie jest. Więc myślę, że to będzie ok. Już trzy minuty to nagrywam. Po prostu nieźle. Tutaj napiszę, nagram. Nagrywam. A, nagrywam. Nagrywam, nie wiem, czy ci dobrze napisałam, ale, ale ważniejsze, że napisałam coś. Jaki kanał? X kula X to mój P E R S O Odejdź. Okej. X Kola X to mój pierwszy odcinek, więc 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 nie wiem, czy jak ten człowiek załapie gówle. Ty w ogóle ktoś powiedział, że jaki kanał, bo zazwyczaj to ludzie piszą, tak, połowa miasteczka tak mówi, na pewno nie nagrywasz, na pewno inaczej nie pytałem jaki kanał, nie? Ktoś na pewno tutaj pisze, ja sobie będę tak tutaj szła, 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 szła. To mój pierwszy w ogóle odcinek, słuchajcie. No i mm, proszę was, żebyście yy, na przykład mi nie pisali na przykład tak, że w ogóle to już nagrywałam wawakiem bez twarzy, więc ups. E, nagrywałam raz awakiem, więc ludzie tutaj już możecie sobie tutaj normalnie ten funkcjonować. Mm, Piszę, nagrywam. Dobra, słuchajcie, tutaj nikt się nie załapał. Um, więc może w sumie na parkurach jest więcej osób, więc będę przechodziła jakiś tam parkur, jak ktoś będzie pisał na przykład coś, to będziemy tylko już tak dalej, bo <laughs> się nikt, nikt nie przyjdzie do tego parkura, po prostu tak. Więc tak, yy, w... O nie, tylko wzięłam ten. Mi się w ogóle już myli wszystko, mi się już w ogóle ten cały telefon loguje. Więc do mnie nic na podcie nie piszcie, proszę was. Yy, będzie słabo. Lubisz Mikalo, jaki masz level na M S P? Jak ty... W ogóle jak chcecie na przykład jakieś tam yy, yy, ten odcinki z M S P, no to proszę bardzo, yy, bardzo proszę, bo ja bardzo lubię takie odcinki, słuchajcie, z M S P albo coś, więc warto.
Bo który myśli, że jestem nobem, bo mam taki level, słuchajcie, nie wiem, czemu ja w takim levelem w ogóle zaczęłam nagrywać, ale tak się po prostu wyszło mi. Jakby co, to ja mogę gadać jakieś bzdury, więc piszemy, nagrywam. Na yt. Gram na yt. Okej, nagrywam na yt. Jestem bardzo ciekawa. Aha, okej, okay, spoko. Nagrywam na yt. No, jestem bardzo ciekawa, jak ludzie, słuchajcie, zareagują, bo niektórzy to będę na odcinku jej, a później teraz jakby tak opuszczają i dołączają. Słuchajcie, ktoś tutaj coś pisał. To będę sobie przychodzić. Co? Mamo, zaraz. Mama, wiesz, co ja teraz robię? Pozdrawiam tutaj Alterantala. Czekaj. Yy, dobra, słuchajcie, musiałam na chwilę pójść do mojej mamy. No bo musiałam wziąć odkurzacz. Więc tak. Live'y też będą spokojnie. Live'y będą. Pozdrowisz. No pozdrowię ludzi, przecież mówię. Pozdrawiam was wszystkich, którzy tutaj piszą pozdrów, ja napiszę tylko y, kanał. Dobra, to, to w sumie przerwę. Nie, nie nagrywało mi się i tak się zdenerwowałam, zapomniałam ten odpouzować. Bo ja tutaj pierwszy film. A, dobra, bo tutaj też ktoś nagrywał na ety, więc spoko. Mm. Dobra, już ten parkour dwie minuty przechodzę, więc... Więc brawo ja. Jak ja przyjdę ten parkour, to jestem po prostu niemożliwa, bo ja nigdy nie umiem przechodzić żadnych parkurów. Chyba że bez toksycznej lawy. No i na tym zakończymy.